Cześć kochane kociaki, słuchajcie. Jestem sobie w lesie na grzybach. I tak komary gryzą jak skurwysyn. Normalnie zaraz mnie szlag trafi. Ja se wchodzę do lasu, a tu mnie 10 komarów wgryzie. Normalnie tragedia. I słuchajcie, właśnie znalazłem jednego prawdziwka. <laughs> Prawdziwek, no. I zaraz go pójdę sprzedać, tego prawdziwka. Ale chciałbym jeszcze znaleźć więcej grzybów. O, widzę jakiegoś fajnego grzyba. Ale chyba trójaka. No ale co? Trójaki też się sprzedadzą. Zobaczcie. Muchomor, no. Wezmę go, sprzedam jakiejś wariatce i ona go kupi i się zatruje. <laughs> A gówno mnie to obchodzi. Cholera. Dzik, dzik. Jezus. Dzik, dzik tam jest. Ja. To jest dobrze, że mnie nie zauważył. Ja. Jeszcze z młodymi. Matko święta. Dobrze, że mnie nie zauważył. Czekaj, zejdziemy do lasu. Dziki, słuchajcie. Co one tu robią? Boże, jaki syf. W ogóle patrzcie, patrzcie. No to jest nienormalne. Jakie szambo. Patrz. Tam są. Ej, jak my teraz wyjdziemy? Jest. Jest. Słuchajcie, jak wyjdę z tego lasu, to pójdziemy sprzedać te grzyby. Jezus. Jak się wystraszyłem tych dzików. A, jeszcze żaby jakieś tutaj latają, jakieś pomylone, słuchajcie. Jest. Dobra, już uciekłem od tych dzików, słuchajcie, tak się wystraszyłem, no bo wiesz, dzik tak chlaśnie, to zabije od razu. I w ogóle idę sobie drogą. Idzie sobie babka, gruba taka świnia, że to cholera. I ona całą koszulkę grzybów ma. No czujesz to? Ja do niej, daj jednego podgrzybka, ona, to se nazbieraj, ja ciężko harowałam, a ja ty świnio, pazerna ty. Jak mogła tak postąpić? No ale ludzie to są świnie i tyle. Dobra, idę tego podgrzybka sprzedać i się widzimy za chwilę. Dobra, już wróciłem z grzybów. Słuchajcie, nic nie znalazłem, bo mnie obce ryje grzyby wyzbierały. Ale słuchajcie, pójdę jeszcze kiedyś do innego lasu, to sobie pozbieram grzybów. Jestem teraz właśnie w Jagodniku i teraz właśnie pójdę napić się wody i może komuś sprzedam tego grzyba. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Grzybka mam do sprzedania, może pan by kupił.
Grzybka? Czy ja wiem?
No, też grzyby są super. Co pan?
No raczej nie jadam grzybów, ale ja wiem.
Ale ja mam prawdziwka, chce pan zobaczyć? Niech pan zobaczy.
Proszę bardzo.
Widzi pan?
No widzę, ale <laughs> to do prawdziwka niepodobne.
No to jest prawdziwe, co pan opowiada.
Niemożliwe, niemożliwe.
A skąd pan, zna się pan na grzybach? Przecież ja się znam, panie, ja przez 10 lat zbieram grzyby i znam się.
Specjalnie się nie znam. To 10 nie możesz, bo ty nie masz dużo więcej niż 10 lat.
No ale ja od dziecka zbieram z rodzicami, pan nie chce ode mnie kupić grzyba?
To dziecko no. Ja też zbierałem, ale tego grzyba nie kupię, bo to <laughs> pierwsze jest stary.
No ale kupi pan za 100 zł.
Pierwsze, że jest stary,
Jaki stary, dobry grzyb, panie.
brzydki, a po trzecie to jest grzyb trujący. A potem się poznaje, że ma tutaj,
No ale niektóre grzyby właśnie są takie jadalne.
a to wyjątkowo. A po drugie, w telewizji i w radio apelują, żeby grzybów w ogóle nie jadać, bo grzyb nie ma żadnej wartości odżywczej.
A co pan takie bzdety opowiada, że to jest dobry grzyb? Ma, przecież one są zdrowe grzyby, panie.
Nie ma, nie ma, nie ma.
A co pan bzdety takie opowiada, że...
Dziękuję, dziękuję. Nic z tego nie będzie.
Ale miał pan kupić i co pan... Najpierw kupuje pan?
Nie, nie, nie. Ja nie mówiłem, że kupię. <laughs> Cały czas mówiłem.
Aha, no to pa, cześć.
No to pa.
Widzicie, jaki cholernik nie chce kupić grzyba. Dobra, dobra, dzięki, no pa. Cholera. Grzyby. Walić grzyby. Ja nie chcę grzybów, już żadnych grzybów, bo grzyby są trujące w lasach i lepiej grzybów nie jeść. <laughs> Dobra, pa.